Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Kondi, a to już jest sześćdziesiąty piąty odcinek serii Zagrajmy Farminga. Jak widzicie, kolejny odcinek jest już też z kamerką i to właśnie już z serii Zagrajmy Farminga. Jakiejś sensacji wielkiej to nie robi. Mam nadzieję, że, ta, że wam się spodoba też taka kamerka w tej tutaj serii. Jeśli nie będzie, jeśli nie będziecie jej chcieli, żeby tu była, no to po prostu nie będzie jej tutaj. Bo wydaje mi się, że w sumie no to, no to takiego zwykłego farminga nie jest zbyt bardzo potrzebna. Więc chciałem was się po prostu spytać o wasze zdanie. Więc dobra. Jak widzicie, ja jestem tu już w gierce. Hmm, czekajcie chwilkę. Ja tu już jestem w gierce. I tak jak wam mówiłem, w poprzednim odci-, w poprzednim odcinku w Rafcie, jak, tak jak wam mówiłem, yy, mm, naświetla mnie komputer i też tu mam okno, więc mam nadzieję, że nie wyglądam zbyt ciemno lub coś, bo tak się może zdarzyć czasami, że nie bę-, nie będzie mi po prostu widać. I to wtedy będzie trochę taki malutki problemik, ale tu nie o problem, my nie gadamy o problemiku, tylko tu o poważnych sprawach. W ostatnim odcinku mieliśmy tu naszą kiszonkę, tylko niestety ona się tutaj nie powiodła, ponieważ za szybko założyłem tutaj, yy, te prześcieradło, nie wiem jak to się nazywa, ale pisze, jest napisane, że jest dwa procent fermentacji, więc naprawdę trochę mało. I postanowiłem w dzisiejszym odcinku, mm, że muszę jeszcze skosić tą kukurydzę, bo jak za-, jak mogliście zauważyć w poprzednim odcinku, nie dokończyłem tego i nam właśnie zostało tu kukurydza, tu kukurydza i tam kukurydza. I niestety jest to naprawdę dużo tej kukurydzy jeszcze do skoszenia, a my mamy, już nie mamy w ogóle przyczepy żadnej i tu już mamy nawet pełną przyczepę, więc trochę słabo jest i też nie mamy właśnie miejsca w naszym tym. Więc wydaje mi się, że powinniśmy coś zrobić lepszego, więc postanowiłem, że kupiłem sobie nową przyczepę. Nowa przyczepa będzie nam naprawdę potrzebna bardzo, więc po prostu sobie to odczepimy to. Mm, I pojedziemy po nową naszym traktorem, bo niestety, ale tym moim Siloso Combinem wydaje mi się, że będziemy długo jechali. Więc klikamy P, kupiłem sobie nową przyczepę. Mam nadzieję, że chciałem zakupić taką naprawdę już wielką przyczepę, która nam posłuży już do końca tej serii. Bo tak, bo ta seria, tak wydaje mi się, że tą serię tak pos-, pociągniemy do ostatniego odcinka. Tak właśnie postanowiłem i tak chyba będzie. Bo sto odcinków to jest taka okrągła liczba, która mi się podoba. A mam nadzieję, że to tak już nie będzie zbyt dużo. I co później to się zastanowimy. Mam nadzieję, że, że już będzie nowy farming, ale to może być różnie czasami. A jeśli nie będzie, a jeśli będę chciał nagrać, no to nagram sobie nową serię, znaczy nowy sezon na nowej mapie i wszystkim nowym. To będzie naprawdę już fajnie wyglądało, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra. Yy, jakaś przyczepa. Yy, taka wielka, bo nie chciałbym jakiejś małej kupywać, takiej małej bezsensownie. Ta ile to ma? Trzy-, trzydzieści pięć tysięcy. Mało, naprawdę mało litrów ma. My takie byśmy nie chcieli. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dwa.
Mi się wydaje, że taka by była idealna. pięćdziesiąt dwa tysiące to jest dużo. czterdzieści trzy. Sprawdziłem, co tu jeszcze dalej mają. Czy jest coś sensownego? osiemnaście, piętnaście, osiemnaście. osiemdziesiąt jeden tysięcy litrów. I ta pomieści wszystko. A nie, bo do trak, do doli, to jest do czegoś innego. Szkoda, szkoda, bo chciałem tą kupić, ale niestety nie możemy. Yy, ta ma piętnaście tylko, piętnaście, jedenaście, trzydzieści sześć, piętnaście, ale to są kontenery. Yy, to jest jakieś, nie wiem co to sobie do przełożenia konteneru. A to pięćdziesiąt jeden tysięcy ma, no, no fajna, fajna, nie powiem, że nie. I wszystko pomieści od razu. No zastanowiłbym się nad tą, bo jest mega spoko. Pojemność możemy nawet zwiększyć do pięćdziesięciu jeden tysięcy. Wydaje mi się, że ta by była spoko, ale pięćdziesiąt jeden tysięcy to w sumie nie jest tak, tak, tak dużo, niestety. Aha, bo tu mam jeszcze do, do zwierząt. O, ciekawe. No tu są pewnie jakieś same małe, bo widać, że to są malutkie takie. No tam czterdzieści trzy, więc też jest mało. pięćdziesiąt dwa. To pięćdziesiąt dwa chyba weźmiemy, bo inaczej, co inaczej zrobimy, jeśli nic nie zrobimy niestety. trzydzieści cztery. Ta chyba tylko ma trakt do tego, tak, ale on ma sześćdziesiąt, więc to już jest większa. Ta też jest tylko do tego traka. Eee, pięćdziesiąt sześć. No, ta jest fajna, potężna jest. I mamy ją normalnie chyba do traktora, więc no, wydaje mi się, że ta powinna być idealna. pięćdziesiąt pięć roku własny system przeładunkowy, własny do magazynowania zbioru i bezpośrednio ich przeładunku do innych przyczep. A, do magazynowania zbioru. pięćdziesiąt pięć, a ta ile ma? pięćdziesiąt sześć. Nie, dobra. Wydaje mi się, że kupimy tą i sprawdzimy, jak ją z nią będzie. Mm, pokrywa. Czy my chcemy pokrywę? Nie chcemy pokrywy. Po co nam pokrywa w ogóle? Michelin. Nie wiem, jakie koło lepiej wziąć. Weźmiemy takie szerokie opony. Czy my chcemy szerokie opony? I chcemy chyba szerokie opony. Dobra. Więc ją zakupimy. Tak, chcę wykorzystać to siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Polskie, znaczy euro. Powiedziałem czymś większym, bo wydaje mi się, że to jest przyczepa no, taka już idealna na klasa mojego, bo klas to już jest chyba klasa wyższa. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo klas to jest już taka niezła siła robocza. <laughs> I też niestety będziemy musieli długo czekać, żeby ta... Bo chodzi mi o to, że ja chciałbym głównie te całe zboże, znaczy tą kiszonkę z tego... Mm, z tych, z tej kukurydzy przechowywa-, przechowywać w mojej, w mojej właśnie tej przyczepie wielkiej i mam nadzieję, że to mi się uda, bo, bo chciałem, żeby to wszystko się zmieściło na tą przyczepę, ale to może być ciężko, żeby to się zmieściło. Bo niestety by musi-, muszę szybciej grę zrobić, żeby ta fermentacja tam szybciej urosła, a nie wiem, czy jest, czy ja mam opcję w ogóle włączoną, że mm, te wszystkie zbiory mi, na przykład jak za długo je są, czy one mi gniją na przykład, albo po prostu już y, ob, ob, obumierają powoli. Nie mogłem się wysłowić niestety. Więc po prostu jestem tego ciekawy. Mm, no. I to w sumie tyle. I jak się uda to wszystko pojąć, to będę niezmiernie, będę tak szczęśliwy. Tak jak mówiłem, będziecie widzieli moją radość na kamerce, więc spoko, spoko opcja. Ten odcinek pojawi się w ogóle w niedzielę. W niedzielę i później ma, będą po prostu normalne odcinki. Znaczy, no normalne, no po tych odcinkach już jest ten. Zacznie się. Czekajcie. Czy ten Claas da radę? No to już da radę. Przy tym Claas to jest bykor. Dobra. Jeszcze mam jedną, taką jedną ważną... Czekajcie, bo jeszcze chciałem zrobić zdjęcie do miniaturki w ogóle. Co ja tu... Konrad, what are you doing, man? Zrobimy sobie zdjęcie do miniaturki. Czekajcie, tak będzie idealnie. Tak, cyk. Dobra, fajnie. Więc możemy sypać dalej już. Tak jak wam właśnie mówiłem, yy, wydaje mi się, że po prostu ta przyczepa będzie już taka idealna, tylko sprawdzałem i tak mi się trochę sprawdzałem i się trochę zastanawiałem też przed tym kupnie, kupnem jej, ponieważ ona nie transportuje na przykład zwykłego zboża. I to jest w sumie trochę słabe. Czemu zboże nie transportuje przyczepa? Czy przyczepa powinna do, do tego służyć? A nie. Oj, ona jest taka wielka, że to będzie ciężko jechać z nią, ale e, ch- chcę jeszcze wiedzieć, czy mm, ten mój Siloso Combine, jeśli on będzie podczepiony pod tą przy, przyczepę, czy to będzie normalnie funkcjonować, bo wydaje mi się, że to będzie mało prawdopodobne, ponieważ y, on ma takie tu ten, widzicie? To tutaj. I to przez to pewnie y, mm, przez to pewnie będzie ciężko, żeby po prostu je, jechać tak jakby tym Siloso Combinem i w dodatku jechać z, z przyczepą od razu, żeby nie musieć jechać na pracownika i na mnie, tylko żeby po prostu na mnie jechać, żeby to fajnie wyglądało. Więc to może być różnie, ale to się jeszcze zastanowimy, jak to będzie wszystko. Dobra. Mm, więc jedziemy teraz. I mam nadzieję, że to się uda podczepić, bo jeśli się nie uda podczepić, będę bardzo y, wkurzony. Nie wiem, jak mo- no, mogę to inaczej powiedzieć, wkurzony chyba będzie idealnym, idealnym synonimem. Synonimem, czemu synonimem? Dobra, kit z tym. Więc yy, yy, czekajcie, tak. I tu? Mam nadzieję, że to się uda podczepić, bo jeśli się nie uda podczepić, będę bardzo wkurzony.
Aha, bo ten mój traktor coś miał w sobie. Aha, no siloso combine. A patrzcie, jak to się dziwnie ustawia od razu pod to. No. No więc niestety się to nie da podczepić, więc będziemy musieli e, mieć tutaj pracownika. A nie można od razu przecież ten? Żebyśmy my to kosili i później po prostu... A nie, bo to musi być działać ktoś obok przecież. Bo Siloso Combine przecież nie ma tego żadnego. E, nie ma żadnego, jak to się nazywa? E, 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 zbiornika w sobie. Dobra, więc teraz rąbałem sytuację, ale no cóż. To nie była moja wina. Więc możemy teraz wziąć ten tutaj moją wielką przyczepę. Plewy, pięćdziesiąt pięć plewów mamy i zero procent, czyli ta przyczepa wydaje mi się, że jest naprawdę gigantyczna, wręcz olbrzymia jest. Eee, czy, czy, czy tak się uda? Tak, dobra. Więc możemy po prostu sobie tutaj wejść, kliknąć H. H. A, bo ja jestem tym. I jeszcze tu wyładowałem tą kiszonkę. Aha. What motherfucker? To tak działa? Naprawdę? To tak działa. No powiedziałbym, że, powie, powiem wam, że to jest naprawdę dziwne. Mm, że to tak działa w taki dziwny sposób. Czekaj, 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 bo mój tutaj pracownik niestety trochę e, jest taki jakby e, posobotni, można tak <laughs> ująć to w taki sposób. Bo ja nie wiem, co on tu odwala za manianę. On tylko pieniądze bierze, nic więcej. Człowieku, co ty robisz? No jedź! Nie jedziesz, co on robi? Nie wiem, zwolnimy z tego barana, bo ja nie wiem, co on tu odwala.
Dobra, bo ci pracownicy w tym farmingu są tak, tacy jakby... Wiecie, o co mi chodzi, tacy są dziwni trochę w sumie. Aby nie wiedzieli, o co kaman. Dobra. Tu weź tam się zakręć, ty rurociągu, żeby mi tutaj po prostu ładnie trafić. Dobra, znakomicie. No, no, gitara, gitarso, możemy teraz tak obrócić. I dobra. I tak jak wam mówiłem, ja tu chyba będę to... A co ja tu mogę robić w ogóle? A, przyczepę. I tak jak wam właśnie mówiłem, ja tu będę chyba to powoli tutaj kosił. Bo widzę, że ten pracownik nie chce zacząć pracować, bo on... Co ty odwalasz, gościu? Weź, zacznij coś robić, a nie? Czy, czy ty się... Czy, ty się, czy on się czuje? Powiedzcie mi to. Patrz, przejdziemy tutaj i on tylko ten. I już będzie gitara. No co z tym jest? On nie chce robić? Dobra, bo to jest naprawdę dziwne. Ja sobie to samemu zrobię. Yy, poza odcinkiem, żeby, żeby po prostu was nie zanudzać. A to będzie na tyle w tym odcinku. Więc będę kończył. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście i lajka, jeśli wam się odcinek spodobał. No i to w sumie tyle. Widzimy się jutro na, znowu na odcinku z farminga. Tyle. Elo. Szczała.